To jest najmniejszej rozdzielczości namiot wojenny, jaki w życiu widziałem. A jeszcze się nie da do niego wejść. A bo to nie ten namiot. Chwila. Tamten jest jaśniejszy, więc bardziej widać to, że jest zjebany. Czemu ten ogień jest taki... Czemu wszystko w tej grze jest w kontraście statua? Średnie, nie... Kurwa, czemu wszystko, czemu się przyjrzę, jest w niskiej rozdzielczości, oprócz trawy? Pies spogląda na ciebie z szacunkiem. Znika gdzieś widocznie uprzed... widoczną przednią agresja. W jego oczach zauważysz inteligencję i dużo bólu. Zwierzę to jest ciężko chore. Zabij psa! Nie! Załóż psu kaganiec. Hmm, krwisto-czerwony kwiat z białym środkiem zwykle rośnie wśród martwego drewna gromadzącego się na obrzeżach zbiorników wodnych. Ktoś to uważał na biologii. Ogar ma... Mabari. Chwila, pokażcie mi jeszcze go z bliska. Wygląda jak rolada mięsna. Lubię go.
To on kierował armiami króla Marika i przegnał tych przeklętych Orlezjan.
O nie, król Malik. O kurwa, on wygląda jak ten. W Harrym Potterze, jak był ten skurwysyn, co wszystkie fanfiki z nim były. Ten blady, ten wkurwiony. Snape. On wygląda jak kurwa jak Snape, nie? On jest coś kurwa za mądry, nie?
Przypuszczam, że nie ruszy.
Jest coś za bardzo wkurwiony na tego elfiego pedała. Jaki on jest wkurwiony! Nawet jak na postać w Dragon Age'u, Jezu. Myślę, że król w swojej mądrości jest jebanym idiotą. Czyli król kręci z córką Snape'a. Snape jest o to widocznie wkurwiony. Bardzo, bardzo wkurwiony. Bawi mnie, jak niektóre postacie w R P G-ach mają stanik na zewnątrz ubrania. A przynajmniej takie wyrzeźbione cycki, żeby było widać. Tu jest miejsce na cyce. Winks!
W samym sercu pustki znajduje się czarne miasto.
To tam były te protesty w Ameryce? Nie masz jakiejś prawdziwej rady, kobieto?
Rady? Nigdy. Wy młodzi i tak zawsze wiecie wszystko najlepiej. Na co przydałaby wam się rada kogoś starszego? Jestem jednak pewna, że zamk był dla was ważniejszym zadaniem niż rozmowy.
Nawet nie jesteś stara, tylko masz włosy pofarbowane na biało alternatywko. <laughs> Stoi obok dzbana. Widzę tu trzy dzbany i jeden kocioł.
Niczego.
Przykro mi, ale magom nie można przeszkadzać.
Mają niezłą kurwa fazę, ziom. <laughs> Nie no serio, spójrzcie kurwa na tego jednego, on tańczy pierdolony breakdance.
Magom nie można przeszkadzać, ich dusze przebywają w pustce.
A więc tak się teraz na to mówi, ha? Tam magowie napierdalają rave party, tutaj Ogar dostał kaganiec.
Cóż, nie jesteś osobą, której się spodziewałem.
Też się pierdol.
Nie wiedziałem, że krasnoludy mogą być szarymi strażnikami. Widziałem tylko kilku przedstawicieli waszej rasy na zamku. Zajmowali się kowalstwem.
Czy to dla ciebie jakiś problem, Cwelu? Tutaj są dwa kufry, ale no... Gram wojownikiem. Wojownicy są duzi, silni, nasmarowani oliwką nie otwierają skrzynek.
Nie jesteś przypadkiem kolejnym magiem?
Tak, mam wykurwiście wielki miecz na plecach i pomalowane kreski na twarzy jak alternatywka właśnie dlatego, że jestem magiem, Alistarze.
Być może została tam pewna liczba zwojów zabezpieczonych za pomocą magicznej pieczęci. Chcę, byś je odzyskał, Alisterze.
A, to już zadanie dla samego Alistaira. Rozumiem. To, dla największych noobów zabijcie trash moby. Alistair, ty odzyskaj jakieś ważne dokumenty, please. Nowe zadanie. Skażona krew. <laughs> Udaj się do ginekologa. Siema, mordo. Chcesz mandarynkę?
Ile mrocznych pomiotów może zabić nasza czwórka? Tuzin, setkę?
Nie zesraj się, Joro.
Powinniśmy zawrócić.
Powinieneś zamknąć mordę. Nie, nie po to przychodziłem dwie godziny gameplayu, żeby teraz nie napierdalać się z trash mobami, Joro. Kwiat z głuszy. A to jest chyba ten z czerwonym środkiem, to ten, którego potrzebujemy na pieska. Co muszę zrobić, żeby wziąć kwiatek na pieska? To jest pułapka jak chuj. Kupowanie kuszy chyba nie było dobrym pomysłem, ale i tak mi się bardzo podoba. O kurwa, pęknięta czaszka. Osłabienie sprytu. On i tak jest niepełnosprytny. Zostawiłem sobie parę yerb na stream, żeby przeżyć. Ale wszystkie czajki już wypiłem. Ty alkoholiku. Hej. Yerba jest herbatką. Jestem grzecznym człowiekiem, chłopcem, mężczyzną, silnym, niezależnym mężczyzną robiącym streamy z starych gier R P G. Czy ja naprawdę się wymiotowałem jakiś czas temu i dopiero teraz się o tym dowiedziałem? Zacząłem mówić o mandze i anime. To nie przypadek, że musiałeś milczeć przy gadaniu o anime. Spoko, i tak nikt tego nie ogląda. Cycki.
No, tak sobie myślę. Czy nie jesteś przypadkiem sępem rozgrzebującym ciało ofiary, której kości już dawno zostały obgryzione przez innych?
Wyglądasz jak każda czarodziejka z Wiedźmina, zamknij mordę.
Coś ty za jeden, rabuś czy intruz?
Masz z... Po pierwsze spierdalaj, po drugie spierdalaj, po trzecie masz zbyt perfekcyjne cienie nad oczami, żebym ci ufał, babo. Ale ma fajne buty.
Nie lubimy napadów.
Ja lubię napady.
Mówię wam, to wiedźma z głuszy.
Na przykład paniki.
Pozamienia nas w żaby.
Bajki i legendy, łgarstwa i fantazje. Nie macie własnego rozumu? Tam krasnoludzie.
Nie wierzę w kosmitów. Za to wierzę w zabobony i czary.
Nie masz się co obawiać żadnego.
Okej, chodzące cycki z makijażem mówią mi, żebym zachował się w cywilizowany sposób. Mogę się przedstawić, to nie zaszkodzi. Jestem Nordbert, miło cię poznać.
Prawdę mówiąc, zrobiła to moja matka.
Stara, oddawaj dokumenty, to własność powiatowa.
A co, myślałeś, że zrodziła mnie kłoda drewna?
Pewnie jakaś złodziejska, dziwnie gadająca kłoda.
Alistair, zamknij mordę.
Czy same potwory żyją?
Ten wielki kijek, kurwa, na twoich plecach naprawdę nie mówi, jakbyś była <laughs> obca z magią. No to jest obóz jak w pizdę szczeli. Where, kurwa, skrzyneczka? Am I głupi or am I ślepy? Zachodzie. Where jest, kurwa, zachód? To było w dół, nie? Chuj, nie ogarnę tej skrzyneczki.
Czy twój krasnoludzki umysł daje ci inną perspektywę? W co ty wierzysz?
Wierzę w siebie! Nie wiem, w co wierzyć. W sumie fair, nie wiem, w co wierzyć. Uwu, pieseł. Pieseł. Ale tłuścioch. Nie zginie, ja już go kocham.
Nie po to można było kupić dla niego przysmaki, żeby teraz miał zginąć. Nie, wie, nie uwierzę w to. Mordo. Mm-mm. Nie. Idę teraz pootwierać wszystkie skrzynki na mapie, nie powstrzymasz mnie. Nie zgi... Sama zginiesz. Kochać pieski. Nie będę płakał za...
Szary strażniku w imieniu Andrasty i Niebiosa, niechaj pieśń światła zaniesie twe imię do Pana.
Nie, znaczy jeśli umrze, to będę płakał, ale on nie umrze. Właśnie spotkałem Jehowego.
Przyłączcie się do nas, pełniących wieczną służbę. A jeśli zginiecie, wasza ofiara nie zostanie.
Spenia. Spenia.
Wystąp, Jory.
Oj.
Ale ja mam żonę i dziecko. Gdybym wiedział...
Oj.
Trzymaj, jak się czujesz?
Zajebiście! Wszyscy moi koledzy nie żyją. Został tylko pedał i gość, który wygląda, jakby chciał mi sprzedać kebaba albo kosę pod żebra za to, że nie napiłem się dziwnego kielicha. Hej ziom. Generalnie nie objaśniliśmy ci wszystkiego. Możesz umrzeć. W najbliższych godzinach, dniach, miesiącach będziesz widział dziwne rzeczy, ale spokojnie pamiętaj o tych, których z nami nie ma i każdemu zdarza się bad trip. To piękne hobby, z którego nie należy rezygnować. Chodź tam szybko. Wstałeś? Ogarnąłeś się? Przeżyłeś? Idziemy pogadać z królem, mordo. Okej, to będę musiał zapamiętać, że będę mógł rozpierdalać obiekty, na wypadek, gdybym musiał walczyć z jakimś uczestnikiem strajku kobiet. To bardzo odpowiedzialne zadanie, musimy wysłać naszych najlepszych ludzi. Ty, kolesiu, który jesteś z nami od dziesięciu minut, wypierdalaj.
Szara Straż walcząca u boku króla Fereldenu.
Nie spuść się, typie.
Ta będzie to chwalebna chwila dla nas wszystkich.
To wcale nie brzmiało podejrzanie, ziom. Meanwhile na Podlasiu. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Kobiety, białoruskie kobiety i dzieci atakują wschodnią
Plan zadziała, wasza królewska mość.
Oczywiście, że tak. To koniec plagi.
granicę. Czy to nie jest ta wieża, na którą mieliśmy się wpierdolić? A, to nie ta wieża, na którą mieliśmy się wpierdolić. Zdechnę. Zdech! Nie wierzę, kurwa. Chuj mi w dupę, wczytaj ostatni plik zapisu. Cieszę się, że nabijam sobie jedno wyświetlenie na streamie, tym, że po prostu nie odpisuję znajomemu, więc wbija na mój stream, żeby mi przeszkodzić. Uwu. O ja pierdolę. To się wcześniej nie stało. Pedał jeden i pedał dwa. Oni mają jakieś magiczne rzeczy. Pedał dwa podejdź, pedał jeden umarł. Pozwolenie mu na użycie okładów leczniczych to był zajebiście zły pomysł. No on mi wykurwi zaraz do dosłownie wszystkie okłady lecznicze wykurwiej. Mniejsza niż dziesięć procent, chuj ci w dupę, jak przeżyjesz, to użyjesz. No dosłownie, co za skurwysyn, zostały mi trzy. Kurwa, to wygląda jak wielka jaskinia, która została po prostu przypierdolona płytkami na wykończeniówce. Chuj kurwa, nie zawali się. Zasłoni się styropianem i będzie git, mordo. Taktyka jest prosta. Stajemy w drzwiach, nie pozwalamy im przejść. Pedał jeden strzela, pedał dwa strzela i którymś z nich rzuca zaklęcie. Nie pykło, bo poruszają się sami, kiedy nimi nie chodzą. Chuj mi do dupy. Serio, zrób homoromans z Alisterem i prześlij mi ten filmik z Browchopem.
Słuchaj. Najpierw wątek romantyczny, później browjob. Dogadamy się. Elf pedał. Ej, ale elfy to ogólnie pedały, w sensie elfy to rasa stworzona po to, żeby mieć ładne kobiety. I ewentualnie magów do D and D. Elfie samice łatwo odróżnić od samców, gdyż mają wielkie, większe prącia. Nie znam się na wieżach, ale to powoli wygląda jak wierzchołek.
To ona uwolni psy!
Uwolnić psy! dziewięć dziewięć siedem. Aha. Maki łucznik zginął jak chuj. Zastanawiam się, jakim cudem ten gruby skurwol się tu dostał, ha? E, dobra, jako że nas jest wielu, a przeciwnik jest jeden, przydałoby się opracować jakiś plan działania, co? Ty jesteś magiem, to pierdolnij spela, nie wiem, cokolwiek. E, ty jesteś łucznikiem, to weź łucznikuj i nie wiem, pierdolnij spela czy coś. Ty się w niego wpierdol, e, uderzając tarczą, bo to brzmi fajnie. A ja wyłączę jeden z trybów i pierdolę rozbiciem broni, bo czemu by nie? Ej, to kurwa działa. E, to kurwa nie działa. Ziomek, dlaczego bijesz mele kurwa z broni dystansowej? Nie! Połóż go kurwa! On traci H P, halo. No skurwiaj! To jest o wiele za duży wybuch jak na malutki kominek.
Odwrót.
Co?
Co z królem? Nie powinniśmy...
Rób, co każę.
Co za skurwysyn? No nie, halo! Snape, ty chuju! Kurwa, aż mi się przykro zrobiło, nie? Mimo że już kiedyś grałem w tę grę. No, cycki mnie ocaliły. Alistair według głosu ludu ma teraz zostać moim kurwa kochankiem.
Gotowi, by zostać szarymi strażnikami?
Ale jesteś kurwa zbyt zadowolona z tego wszystkiego. Wkrótce ruszacie, ale weźcie jeszcze jedną rzecz. To moja córka. Mamy uznać przyjęcie cycko osoby do drużyny jako zapłatę za uratowanie nam życia? Okej, rozumiem, że jej wartość jest ujemna. Jak dokonać aborcji, gdy jest już za późno?
Czy naprawdę chcesz ją zabrać dlatego, że tak mówi jej matka?
Alistair, zamknij pysk! Ja pierdolę. A Alistair autentycznie zachowuje się, jakby miał ostry autyzm. Ej, mamy maga. A, prawie gołego maga. Mogę jej założyć głupią czapkę. Świetnie.
Nie uchylam się przed swymi obowiązkami wobec korony. Wy też nie mnie ani odwetu.
Co za skurwysyn! Jebany pan długopis.